A ogólnie jeżeli chodzi o same festiwale, jakie ty masz nastawienie? Lubisz przebywać z tak dużą ilością ludzi, czy jednak gdzieś tam wolisz się schować i bawić się w swoim gronie na takich festiwalach? Jak to u ciebie wygląda?
Czy zawsze wolę y, też swoje grono, jeśli chodzi, że tak idziemy na festiwale pełną ekipą, y, znajomych i tak jest też tutaj. Y, jestem też w strefie Tezenisa, z którym współpracowałam, współpracuję od wielu, wielu, wielu lat. E, nigdy nie chodzę na tego typu imprezy sama i nie mam problemu z tym, że jestem w dużym gronie ludzi.
A zdarza się, że podchodzą właśnie w takich miejscach do ciebie fani i proszą o zdjęcia, pytają o coś?
Fani, nie fani, nie wiadomo w sumie kto jest fanem, ale tak, podchodzą ludzie i proszą o zdjęcie i to zawsze bardzo, bardzo miłe.
Gdzieś tam to wsparcie mimo wszystko jest tak odczuwalne.
No to,
Nawet nie tylko, mówię, głównie tutaj chodzi o to, że nie tylko w internecie, gdzieś tam w komentarzach, kiedy cię ludzie wspierają, ale również w takich miejscach, że tak powiem, face to face.
no wiesz to, że ktoś podchodzi i się pyta ciebie o zdjęcie, to nie jest równoznaczne ze wsparciem, <laughs> więc różne osoby y, o to zdjęcie y, proszą.
No tak.
Ja nie wiem, jakie mają intencje y, i co, co o mnie myślą. Po prostu, no, dlaczego nie? Mogę z kimś zrobić zdjęcie, jeśli poprosi, jest to normalna prośba. Tyle. Dużo wsparcia od swoich obserwatorów, czy od swoich fanów. Nienawidzę tego słowa, ale obserwatorów właśnie mam, tak.
Mhm. Zapytam się tutaj też, prócz tej dobrej strony jest też ta zła strona. Jak ty sobie radzisz z hejtem? Bo początkujące osoby w internecie na pewno chciałyby usłyszeć takie rady e, od osób, które już dłuższy, dłuższe lata są w tym internecie. Jak ty sobie radziłaś z hejtem? I radzisz no, tak naprawdę do tej pory, bo pewnie gdzieś, gdzieś tam w mniejszej ilości, ale na pewno się pojawia.
Bardzo mało mam tego hejtu. Mm, nie jestem na pewno kontrowersyjną <laughs> osobą. E, wydaje mi się, że taka jestem w miarę też dyplomatyczna często. Nie chcę używać określenia poprawna politycznie, ale też nie mam potrzeby bycia kontrowersyjną e, postacią. A na przestrzeni lat, no to to się zmieniło. No, u mnie już mija dekada, od kiedy jestem gdzieś tak w social, social mediach i kiedy faktycznie jestem wystawiona na tą opinię publiczną. E, były ciężkie momenty, ale to chyba taka samoświadomość, znajomość tego, co się robi i wiedza po prostu, ile to wymaga pracy, ile to wymaga wysiłku i z czym to się wiąże. To chyba to jest najważniejsze, plus, nie wiem, przyjaciele. No,
Tak. A gdzieś tam...
to zależy. Ja zawsze uważam, że każdy człowiek jest zdolny przyjąć na siebie jakąś tam ilość krytyki, hejtu, bo krytyka, hejt, rozróżniajmy to też. E, tylko że w pewnym momencie, kiedy jest tego faktycznie za dużo, to człowiek jest trochę jak taka butelka, która się <laughs> napełnia. Nie wiem, jak to zmontujecie.
Że się napełnia i jak nie ma możliwości, żeby to tak trochę chociaż wyschło, to się w pewnym momencie musi wylać i no tylko jesteśmy ludźmi i gdzieś tam u każdego jakaś tam granica tego, mm, tego przyswajania hejtu jest, nie?
Myślę, że tutaj to nie tylko jeżeli chodzi o hejt, ale czasami nawet jeżeli chodzi o emocje.
Nie trzeba być osobą, tak, nie, nie trzeba być osobą publiczną, żeby być narażoną na hejt, bo wiele po prostu młodych osób, które gdzieś tam po prostu prowadzą swoje social media, czy jakkolwiek, czy w szkołach po prostu y, są, to narażeni są na hejt i na to, że ktoś o nich coś negatywnego pisze, niekoniecznie prawdziwego.
I w takich sytuacjach, jeżeli pojawia się coś w komentarzach, odpisujemy czy nie?
Jak ktoś pisze nas hejt, czy mam odpisać?
Tak.
To indywidualna potrzeba. Ja wybieram zasadę, że no nie odpisuję, zostawiam to sobie, niech sobie żyje i nie na przykład umrze śmiercią naturalną, <laughs> ale skłamałabym też, jakbym powiedziała, że nigdy nie odpisywałam, bo też się zdarzy.
Każdy z nas jest człowiekiem i wiadomo, czasami...
Wiesz, no są czasami takie komentarze, które naprawdę dalekie są od prawdy, ale już tak, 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 tak bardzo, że te, ten, tą fikcję i ten fałsz i ten, to kłamstwo można bardzo łatwo obalić, więc wtedy faktycznie coś tam odpiszę, plus mam taką trochę naturą, naturę ironiczną, więc czasami nie mogę się powstrzymać.
Przejdę też do, dalej do twojej stylizacji, bo nie tylko dzisiaj, ale zawsze wyglądasz fantastycznie. I, <laughs> I tu pojawia się pytanie, e, na co dzień inspirujesz się kimś konkretnie?
Dziękuję.
Ktoś ci pomaga dobierać stylizację, czy jest to taki kompletny freestyle?
Teraz niedługo będę miała jedno wyjście, przy którym faktycznie jedna osoba mi pomagała. Czy można powiedzieć, że korzystałam z pomocy stylisty? Może troszeczkę tak. To jest w ogóle pierwsza taka sytuacja w ciągu piętnastu lat, gdzie jestem jakby w tym jakby trochę świecie. A tak na co dzień to nie, no to dyktuje wszystko mój synek. No ma być wygodnie, <laughs> mama ma biegać, mama ma nosić na barana, no i ma być zwinna, szybka i tak dalej. No więc dresy. <laughs> Chyba głównie to jest moja stylizacja codzienna taka, serio.
Taka poza off camera.
No na przykład na festiwalu biorę się inaczej, tak? Ale domowo, tak codziennie, o co pytałeś, no to, to ma być wygodnie po prostu.
Jasne, że tak. Zapytam cię, wczoraj był Dzień Dziecka, cudowny czas spędzony z Bastkiem. Jak ci minął ten dzień?
No to już powiedziałeś sam, cudowny dzień spędzony z Bastkiem. Tak.
To było mo- moimi oczami, jak obserwowałem to wszystko na Instagramie, a jak twoimi oczami to było?
No dodałam, ja dodałam piętnaście sekund i jedno zdjęcie, jak byliśmy przy remizie strażackiej. Tak można powiedzieć, remiza? Czy to u mnie w Złotowie jest remiza?
Tak.
<laughs> Wiesz co, pojechaliśmy do strażaków i po prostu, bo Bastek kocha strażaków i policjantów, no założyliśmy czapkę mu strażaka, to była taka niespodzianka i po prostu e, zobaczył sobie te duże samochody i strażaków, e, nazwijmy to w akcji, udawanej akcji, no, no to tylko tyle.
No ale to myślę, że to jest fajne przeżycie dla takiego małego chłopaka.
Nie no, cudowne. No tak, no się bardzo, bardzo cieszył, no. Wiesz, to pod, było po drzemce, pojechaliśmy już po jedzonku i no.